W najbliższy weekend zamkniemy możliwość przejazdu przez mosty pomorskie, żeby przystąpić do ich remontu. Powodem remontu jest zły stan techniczny obiektów i samej nawierzchni najezdni. W efekcie przebudowy powstanie tutaj całkiem nowa przestrzeń, przystanki tramwajowe wiedeńskie i będzie nowa jakość i ten obszar zostanie jak gdyby włączony estetycznie do ścisłego centrum Wrocławia. Cała inwestycja kosztuje około 70 milionów złotych. Wszystkie mosty będą przebudowywane sukcesywnie po kolei. Z mostu pomorskiego południowego zniknie rura ciepłownicza, a sam obiekt odzyska swój dawny blask, mamy nadzieję. Pomiędzy mostami wszystkimi istnieją odbiorcy komunikacji, którym musimy zapewnić dojazd do budynków, zarówno do firm, jak i do mieszkań. Dlatego to są jak gdyby trzy odrębne budowy i każdy most musi być realizowany oddzielnie. Wykonawca zaczyna od mostu północnego, następnie most południowy, następnie most środkowy i później południowy. Most środkowy na pewien czas zniknie całkowicie, przesło zostanie zdemontowane, będzie wolna przestrzeń i zostanie ono odnowione, bo to wszystkie z tych obiektów są obiektami zabytkowymi. I następnie most południowy, najpierw zniknie z niego rura ciepłownicza, a potem zostanie wyremontowana cała konstrukcja. Nie będzie przejazdu przez wszystkie mosty jednocześnie, natomiast oba te pozostałe mosty będą czynne. Tutaj na górze pojawi się przystanek tramwajowy wiedeński, tak żeby zapewnić dostęp do komunikacji miejskiej. Same konstrukcje zapewnią już potem na długie lata prawidłowe funkcjonowanie, a oprócz tego cała przestrzeń w okolicy nabierze blasku i połączy się z centrum zabytkowym Wrocławia.